Witam serdecznie moi Państwo na kolejnych zajęciach tanecznych dla par online. Dzisiaj są ostatnie zajęcia przed wakacjami. Zapraszam dzisiaj do kolejnej figury Titanic Complicato, więc jak gdyby kolejna edycja tej figury pokazana w innym ustawieniu rąk. Zapraszam. Zaczynamy od kroku podstawowego i zapraszam ustawić się bardzo proszę bokiem do siebie, czyli twarzą, a bokiem jak gdyby do widza. Zaczynamy od pracy nóg. I moi Państwo, zaczynamy krok podstawowy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. To jest krok podstawowy, moi Państwo. Natomiast przypominamy sobie krok Titanica. Tak naprawdę Titanic Complicato wygląda bardzo podobnie, jeśli chodzi o same stopy. Natomiast zmienia się tylko ustawienie rąk. Dlatego <clears throat> ta nazwa jest jak gdyby troszeczkę odróżniająca od tej figury Titanic normalnej. Więc zaczynamy nóżką lewą. Jeszcze raz. Dwa razy krok podstawowy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem i pędzimy już do kroku Titanic. Ale zanim to zrobimy, partner zaczyna od nóżki lewej do przodu, partnerka od nóżki prawej do tyłu, partner przestawia nóżkę do boku, partnerka idzie przed partnerem, przenosimy ciężar ciała panowie i wracamy do pozycji wyjściowej. Ustawienie mamy tak jak do normalnej figury Titanic. Spróbujmy to z podziałem na role, czyli stopy partnera i partnerki. I najpierw zaczniemy od partnera. Partner zaczyna lewa, bok, prawa i lewa. Spróbujmy jeszcze raz w rozliczeniu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Partnerka zaczyna od nóżki prawej do tyłu i raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Partnerka obraca się, jeszcze raz bardzo proszę Amelka, powtórz, obraca się za ramieniem prawym. 5, 6, 7. Dokładnie. Teraz spróbujemy połączyć Stopy męskie i damskie bez trzymania. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. I tutaj później mamy obrót partnerki, tu również noga lewa u partnera, u partnerki jest to noga prawa i raz, dwa, trzy. Partner daje prawą nóżkę do tyłu, partnerka daje nóżkę prawą również lewą nóżkę do obrotu i 5, 6, 7. Spróbujmy jeszcze raz sam ten krok wykonać i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Spróbujmy jeszcze raz, moi Państwo. Ja wiem, że znacie już ten krok bardzo dobrze, ale musimy go jeszcze raz powtórzyć, bo niestety będzie tutaj zmiana ustawienia rąk za chwilę. Raz, dwa, trzy, basic, 5, 6, 7 i idziemy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Mamy to na pewno, moi Państwo. Spróbujmy teraz pokazać pracę rąk. Zaczynamy od kroku podstawowego. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Prawe ręce się schodzą górą, lewe rączki dołem i zaczynamy. Raz, dwa, trzy i partner prawą ręką swoją ciągnie partnerkę przed sobą, robiąc miejsce w ten sposób, że prawa nóżka panów idzie nam do tyłu. 5, 6, 7. To jest candado. Natomiast do pozycji Titanica spróbujemy wykonać go jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Mamy to w tym ustawieniu. Następnie partner zaczyna lewa. Raz, dwa, trzy. Teraz partnerka, kiedy będzie się obracać, lewą rączkę zgina na plecach. Prawa ręka idzie nam do obrotu. 5, 6, 7, 8. Spróbujmy jeszcze raz. W tej pozycji jest figura Titanic, a complicato różni się tym, że zmieniamy rękę. Lewa ręka partnerki idzie do zgięcia do tyłu i teraz wykonujemy krok do przodu. Raz, dwa, trzy. I kiedy partnerka robi obrót, partner prawą nóżką do tyłu, partnerka lewą. Raz, dwa, trzy 4. W ten sposób, tylko za chwilę dokręcimy partnerkę już do siebie, moi panowie. Spróbujmy jeszcze raz w tym ustawieniu, bo krok znamy. Zaczynamy i raz, dwa, trzy, obrocik, do mnie 5, 6, 7. Dokręcamy partnerkę do siebie i w takim ustawieniu. Partnerka przy obrocie, spróbujmy sam obrót. Partner cały czas, bardzo tu ważna jest praca lewej ręki pana, ma przy obrocie rękę na pasie partnerki, na pasie. Partnerka ma cały czas w trakcie obrotu wygiętą tą lewą rączkę. Teraz robimy krok podstawowy. Co z tymi rączkami z góry? Partner przekłada rękę prawą swoją za głowę partnerki i puszczamy. I teraz przechodzimy do dilekeno lub inaczej do crossbodyli. Prawa ręka pana jest na lewym ramieniu partnerki. 5, 6, 7. Spróbujmy jeszcze raz wykonać krok sam figurę. Jeszcze raz w ustawieniu. Spróbujmy. I raz, dwa, trzy. Kiedy partnerka przygotowuje się do obrotu, dopiero mamy, moi Państwo, rękę zgiętą partnerki. I 5, 6, 7. Dokręcamy. Teraz raz, dwa, trzy. Partnerkę przytrzymujemy. 5, 6, 7. Krok podstawowy i lewa ręka pana idzie za głowę swoją i wracamy do pozycji wyjściowej, czyli mamy krok podstawowy w zamkniętym, okrągłym trzymaniu. Moi Państwo, ale zanim zrobimy Titani Complicato, połączymy to z figurą Candado, którą tańczyliśmy tydzień temu. Przypomnijmy ją sobie i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Candado, czyli te same kroczki w ustawieniu 5, 6, 7, raz, dwa, trzy. I z tej pozycji z crossbodyli idziemy do figury Titani Complicato. I raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Spróbujmy jeszcze raz, moi Państwo, zatańczyć też dalej w bardzo wolnym tempie, czyli prawe rączki, lewe, idziemy do candado, czyli to, przekładamy obrocikiem, idziemy crossbodyli, Titanic complicado. Obkręcamy partnerkę, dłoń jest na pasie, przekładamy rękę i teraz jak przeprowadzamy partnerkę przed sobą, prawa ręka, moi panowie, jest na lewym ramieniu partnera, czyli asekurację partnerki. Tak? Teraz mamy skrzyżowaną rączkę. Robimy krok podstawowy, lewa ręka panów przekłada się z tyłu za swoją główkę, dłoń partnerki idzie po linii ręki prawej partnera. I mamy krok basic. Spróbujmy połączyć to już w całość i na rozliczenie. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. Candado i raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. I będziemy mieć Titanic. 5, 6, complicado. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Czyli później po figurze Titanic Complicado robimy crossbody Lee i wracamy do pozycji wyjściowej, czyli powtarzamy cały schemat od początku. Co z rękami, moi Państwo? Zaczynamy krok podstawowy już od przekątnej rąk. Prawa do prawej i zaczynamy pierwszy krok. Raz, dwa, trzy, drugi. I na trzeci krok łączymy lewe rączki. Przechodzimy do candado. Tu na pewno już Państwo znacie. Crossbody Lee i Titanic Complicato. W pasie ręka partnera, przekładamy, asekurujemy i przekładamy. Krok podstawowy możemy wykonać i przejście z crossbody Lee. Spróbujemy troszeczkę szybciej, moi Państwo, i za chwilę razem z nami spróbujecie z muzyką. I raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, ręce. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Titanic Complicato. Hop. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Cross body Lee. 5, 6, 7. I raz, dwa, trzy, 5, 6, lewe. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Candado. 5, 6, 7. Przejście do Titanica Complicato. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. I cross body Lee. Hop. 5, 6, 7. Próbujemy, moi Państwo, z muzyką. 5, 6, 7, 8.
Ręce. Krok podstawowy. Cross body leap. Cross body leap. Dziękuję, moi Państwo. Przypominam jeszcze o konkursie tanecznym online do 12 lipca. Nadsyłacie filmiki na naszą stronę internetową, a dokładnie na adres mailowy kulturka@mgok.pl.
mgoks.pl. Mam nadzieję, że powoli przygotowujecie się już do swoich występów, żeby je nagrać. Również przygotowujecie również swoje stroje do tańca. Zapraszam, dziękuję ślicznie za te 2 miesiące i do zobaczenia.